Widzowie, to jest bardzo krótki odcinek dzisiaj, ale będzie paczka. Mianowicie chcę wpalić karty, tak. I tą złote karty, o tą paczkę, która zawiera dwóch rzadkich piłkarzy. Złote. Ach, tak, złote. Karty złote. No, <laughs> ta Jozuela. Jozel, w życiu nie wypalę Józefu. Chyba ich coś boli. Moja najlepsza karta. Hmm. Tak się prezentuje jedenastka, którą wypalam na serio z bólem serca. Z bólem serca między innymi wypalam środkowego pomocnika. Ale, ale boli te karty. Dla was to są jakieś śmieci, ale dla mnie to są na serio karty dobre. Bo ja dopiero zaczynam. Ale uwaga, dwóch rzadkich piłkarzy. Tu może polecieć inform. I uwaga, od razu pomijam. Mm, dobra. Uff. Tu może polecieć inform. Lecimy. Pomiń. Martial! Zarąbiście. Martial na serio, mega się cieszę. Martial od razu do klubu. A to co? E. Dobra, będzie na wypałkę. Na kolejną taką paczuszkę. Będę robić dużo tych paczek. Mianowicie mój skład teraz tak wygląda, ale to temu, że grałem turniej, których piłkarze musieli być brązowi. Tutaj karta, którą wypaliłem. Brakuje mi właśnie teraz obrońcy. Chyba dobrze. No, Martial. Ja się mega cieszę z Martiala. Jeszcze z mojego ulubionego klubu Manchesteru United. Manchester tylko czerwony, pamiętajcie, drodzy widzowie. O ja cię. W sumie go i tak nie będę uleczać. Pójdzie też na wypałkę ten skład po silver paczkę. I potem silver kartę o złotą. I tak to się będzie wypalało. A turniej, jaki grałem, to właśnie ten tutaj. Teraz już go nie mogę zagrać w tą paczkę temu, że go wygrałem. Ale mam do wygrania jeszcze zagrania ten jeszcze turniej. No tutaj jest ten turniej. Nie mogę grać nimi, temu że są kontuzjowani. Te brązowe karty już wypalę. Dostanę silver paczkę. I tymi silverami muszę jeszcze zagrać. A w dzisiejszym odcinku to by było na tyle. Między innymi chodziło właśnie o tą paczkę. A jutro pojawi się lepszy odcinek z turnieju między innymi.